Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Rusz się albo zgiń. I rozpoczynamy. Musimy strzelać w owce. Gdzie są owce? Budowałem. Dobra, pięć. pięć. Dobrze idzie. Niech to. Zabierają mi punkty. Musimy się tu ruszać, żeby to o tym nie zapominać, muszę. No, odebrano mi punkta. Pięknie. Jestem pierwszy. Udało się jako pierwszy? Tak, jesteś... Dobra, udało się. Dobra, król wzgórza. Czyli konkurencja, którą powinienem udać się wygrać. No tu trzeba tylko bić i utrzymać się jak naj... na górze. Na górze po prostu trzeba utrzymać się. No i na, na razie to mamy trzecie miejsce. Więc nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Dobra, mamy pierwsze. Pięknie. No ale... Dobra, wybili mnie. Ale nie przejmujemy się, powracamy sobie. Nie powinniśmy teraz wygrać. Tak? Nie, nie uda nam się chyba. Ale nam rzucają. Tak, jak tego trzeba było dobić. Dobra, jesteśmy znów pierwsi. Jeszcze punkcik tylko, dobra. No i raczej wygraliśmy. Albo? Wygraliśmy? Niech to drugie miejsce. Ale do, dobrze jest. To jest gdzieś świnka? Świnka, świnka, świnka. Tam jest świnka, dobra. Dacie mi świnkę? Gdzie świnia? Tam. Gdzie? No gdzie wyrzucacie tą świnią? Ale oddaj. No. Jak to? O, jak on leci. Nie mogę już... Ale odrzuć tą. O, dziękuję. Dobra, drugie miejsce mamy. Dobra. Lecimy.
I know you told your friend
Jak to? Drugie miejsce. Uda nam się raczej. O, drugie miejsce udało się nam zdobyć. I się nie przejmujemy. Myju, myju. Konkurencja, którą powinno udać się wygrać. Ale nam zaczęli podbierać punkty. Musimy wylecieć stąd. Dobra, lecimy. Drugie miejsce. Ktoś wybuchł. Bo ktoś się nie rusza. No bo tu trzeba się ruszyć, żeby nie odpaść. A tu w ogóle trzeba się ruszyć, żeby zdobyć jakiekolwiek punkty, bo w jednym miejscu to się nie da tak. Drugie miejsce. Ale on prowadzi. Czy to on czasami nie poprzednio wygrał poprzednią konkurencję? Jestem tu dobry i powinniśmy wyjść tym dobrze. Pierwszego miejsca raczej nie będziemy mieli. No, ale drugie wywalczone potężnie. A gość mnie zaczyna doganiać z gwiazdkami. A teraz owieczka. Gdzie jest owca? Owca, owca, owca. A tam. Daj. Dobra. O! No miałem owcę, daj mi ją. Dzięki. No ja mi ukradziono. No dajesz, dajesz. Gdzie jest owca? Nie, jeden punkt przynajmniej. Gdzie jest? No, oddaj mi, oddaj mi owcę.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
No ja przynajmniej jeden punkcik, dajcie.
If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
No naprawdę.
The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see.
Halo, jak się... Eee. Owcę ukradziono.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh.
Assassin. W owcy jestem słaby, ale w asasynie może dobrze wyjść.
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh.
Dobra, pięknie.
Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame.
Pięknie. Kolejny.
No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Dobra, ucieczka.
I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
Mam strzały. Dobra, pięknie. Kolejnego. No wychyl się. Niech to. A ja z nim zostałem? Tak. Ja raczej wszystkich wybiłem chyba. Pięknie, wszystkich wybiłem. Nie mieli szans. Dobra. Król wzgórza, tylko nie w czerwony, halo.
You know where to find me, and if you go and hate
Już jaka była na to szansa, że trafiłem na czerwone.
Okay, I'm going off every chance I get.
Dobra.
I don't really take a loss, well, I'll admit.
Ostateczne walki.
That's why I'll make it to the top, yeah, I commit.
Kto wygra?
And no, I'm never getting lost, I get after it.
No to jest pytanie. Kto wygra?
Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots.
Piękne bitwy.
If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it.
Niestety. Wygrała oto ta osoba.
I'm taking snapshots, learning how to fall and get it.
Kopalnia.
I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it.
Czyli złoto trzeba kopać. Gdzie mam? Mam bodajże kill.
I'm always learning, you could call me academic.
Bo bez kilofa to się nie da tak trochę.
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic.
Kopiemy, kopiemy.
<laughs>
Tutaj gość A F K siedzi. Wysadził się. Pierwsze miejsce, lecisz, wytrzymasz. Pięknie, pięknie. Kopiemy to złoto i żelazo. Bo żelazo i złoto najwięcej dają. Jak to, jak to mnie wyprzedził? Dobra, tu mamy potrójne złoto. Tutaj kolejne złoto. Pierwsze miejsce znowu podbite. Teraz niech się ten czas już kończy, błagam. Bo tak, się, bo tak nie, coś nie wytrzyma. Szybko, szybko. Jest! Pierwsze miejsce, pierwsze. Pięknie. Polowanie, czyli coś takiego jak Asasyn, ale bez niewidki. Pięknie. Pokonany. Ja nie mogę, jak we mnie nawalają. Tymi strzałami. Jak ja zabiłem dwóch. Pięknie. Nie, bo to tak na wszystkim się nabija, dobra. No jak to nie trafiłem? Dobra, oni się tu wklepali. Pięknie. Wyszło nam. No ale raczej wygramy, bo tu meteorytki. Wystarczy tylko w parku żyć. No już nie, jak mogłem spnąć, to by... To było okropne. No dobra. Coś mi nie wychodzi, nie umiem skakać. No nie, nie udało się. Ale mamy osiemnaście tych gwiazdek. Więc raczej wygramy. Lecimy.
No spadaj mi z oczu. Czemu oni tu się wybili? No prosto... No nie. Oni takie darmowe punkty sobie zdobyli. Podłoga to lawa. Już nic nie lubię, bo, bo spadnę znów. Lepiej chodzić sobie. Raczej będzie lepiej chodzić. W ogóle pod nami jest woda, a nie lawa. Ucieczka! Jest wygrana! Udało się dwadzieścia jeden gwiazdek, ja nie mogę, jaka... Ja, dobra, to, na... to jest najlepsza gra, udało się nam. No i co, do następnego odcinka. Pa!